Przechodzimy do pytania 17. Należy zbudować system do zarządzania flotą firmy kurierskiej. System powinien okresowo przesyłać informacje o położeniu geograficznym pojazdu do jednostki centralnej. Udokumentowano następujące wymagania. Od R1 do R3. Wymaganie R1. System powinien działać tak długo, jak długo kluczyk do stacyjki znajduje się w stacyjce. System powinien działać tak długo, jak długo kierowca siedzi na fotelu kierowcy. R3. System powinien przełączyć się na tryb brak sygnału, jeśli dostępne są mniej niż 3 satelity. Który diagram najlepiej wspiera ten typ wymagań? No i tutaj nie mamy tutaj kontekstu, w ogóle taki diagram kontekstowy, nie mamy takiego określenia. Kontekst systemu modelujemy za pomocą diagramu w przypadku użycia. Tutaj z kolei nie ma nie ma tu pokazanych funkcji w systemie, więc tutaj też przypadków użycia nie zastosujemy. Nie ma też atrybutów tutaj poszczególnych elementów, tych poszczególnych wymagań, nie ma tutaj jakichś właśnie obiektów i atrybutów, więc tutaj też struktury danych nie ma podanych w treści wymagań, więc diagramu klas nie zastosujemy. No tutaj ewidentnie diagram stanów, tak, czyli jeżeli kierowca nie siedzi na fotelu, no to system powinien tutaj zmienić stan na wyłączony, powinien tutaj przestać śledzić tego kuriera i naliczać mu ten czas, że tutaj kurier jest na przykład w drodze, tak? Więc tutaj te wszystkie wymagania są jak najbardziej pod diagram stanów zgłoszone. I poprawną odpowiedzią dla tego wymagania będzie odpowiedź A.